Dzień dobry, w ten kolejny piękny poranek. Wstałem jako pierwszy, pojechałem szukać czegokolwiek do jedzenia w okolicy i okazuje się, że po drugiej stronie w sumie budynku sprzedają żarcie uliczne, gotowe już praktycznie, dopiero co przygotowane. Proszę bardzo. W zestawie ryż, jajko, mięso, jakieś tam warzywka, taka pseudo-khmerska suróweczka na ostro. No proszę bardzo, chwilę człowieka nie było. Nie ma jeszcze 7 rano, już się zebrała ekipa, bo dzisiaj jedziemy do Dżun na wioskę. Najkrótsza, może nie najszybsza, ale najbardziej malownicza z pewnością trasa w stronę wioski Dżun będzie prowadziła drugą stroną Mekongu, tak więc lecimy na przeprawę promową. Tak jak widać, odbywa się na skalę masową, naprawdę. Bo to z jednego się zjeżdża, do drugiego się wjeżdża. Tak to wygląda. Hop. I za chwilę będziemy płynąć! Lecimy dalej z Dżun, a tymczasem kolejny drogowy kwiatek. Ciach! Łódeczka! Coś pięknego. Dojechaliśmy prawie pod wioskę Dżun, ale musieliśmy tutaj lekko dogonić ekipę, bo była przerwa na piwko. Teraz
Misza, robiliście jakieś zakupy? Bo by wypadało jakieś zakupy zrobić pewnie.
gadałem na ten temat z Dżun, no i powiedziałem jej, żebyśmy to po prostu zrobili już na miejscu w wiosce, nie?
No.
Więc trzeba z nią pogadać na ten temat. To zapytałem się, czy mają takie piwo Black Panther, taki stout.
How many you want?
B.
B.
How Black Panther in Khmer?
ឆ្មាខ្មៅ មាន cat black.
Ćmak mał?
Bo ćma to jest kot, tak?
Yeah, ឆ្មាខ្មៅ
Ćma mał.
ខ្មៅ ABC មកទិញមិញ
Black Panther.
អត់មែនអាបេសេតែអា
Nie, ABC kosztuje piątkę, a Black Panther taki sam smak, a jest za 2,50, no bez przesady.
ឆ្មា
To jeszcze pokażę ten sprzęt, którym chłopaki przyjechali. To jest taka, nie wiem, riksza czy coś. No to taki lepszego sortu pojazd, droższy. Okej. I tu też jest chyba chłodzenie. Tak, też jest chłodzenie wodą. O, tu jest nawet taki system regulacji poziomu chłodzenia wody, jak widać, przesuwka. No i to sobie tutaj właśnie kapie ta woda z tych zbiorniczków.
Can try long steam, not problem. The same the car, you know. The car need to
Ale fajny jest taki potencjometr swoisty, bardzo...
Cooling system. To jest ten. Zrobił sobie ten
you see?
Mhm.
But you need a strong, yeah, see?
chłodzenie silnika, nie?
Aha, je.
Bo niektórzy normalnie butelkę kładą, mała dziurka i
They control.
Ale patrz, jaki ma potencjometr taki, nie?
No widzę, widzę, widzę. To jest medyczny, to jest od kroplówki.
A.
Rozumiesz, o co chodzi?
Bomba.
Engine the run, the engine to keep the
No.
Bomba.
cool, not hot, you see, not hot.
To jest from hospital.
Dobra, Adam. Tak w ogóle w okolicy dość dużo ostatnio jest pogrzebów, nie wiem, o co chodzi. Bo tutaj jest coś takiego, że jeżeli te namioty są wystrojone na biało, jest smutna muzyka i takie właśnie duszki wiszą, to jest pogrzeb. Jak jest tak bardziej kolorowo, żółto, czerwono, różowo i wesoła muzyka, to jest wesele. No, także tego nie wiedziałem, Dżun mi powiedziała.
There's no shower long time.
Tak więc dzień dobry, jesteśmy na wiosce u Dżun. June.
They miss me.
Aha. Your birthplace?
Hmm?
Yeah, birthplace.
I clean the, yeah, my village.
Family village. You live here long?
Yeah.
How long?
I born here.
Okej.
I'm poor girl.
Okay. No i na start imprezy.
Huh?
Także wesoło.
ហិតម្នាក់ហិតទេ
Dwie zgrzewki.
ហិតខំទិញអីយកមក អា ចោល ម៉ាយ
Oj, tu się dużo dzieje teraz, bo Dżun przecież przyjechała, także jest świeży temat, nie? Podłoga z bambusa. Znamy ten patent. Byle był dobrze wysuszony, jest naprawdę fajny, trwały i mocny. Ale właściwie, tak naprawdę, czy to trochę nie przypomina takich naszych ołtarzyków, które się robiło z jakichś tam meblościanek na przykład, albo obrazków i takich rzeczy. W sumie za komuny ludzie kolekcjonowali różne rzeczy, które przedstawiają jakąkolwiek wartość sentymentalną, czy taką ozdobną, bo po prostu były stosunkowo trudne do dostania. No. Teraz jest u nas moda na minimalizm, a tutaj takie ołtarzyki, jak widać, o, nawet jest taki ołtarzyk wewnętrzny w domu dla duchów. Właśnie ten.
Czyli w sumie to samo co u mnie. Też jest ołtarzyk khmerski, ale przed chatą. Dżun będzie robił takie naleśniki żółte. Zaraz pokażemy, jak to wygląda. Generalnie tu mamy kierowcę tuk-tuka, który zostaje do jutra, ma taki kontrakt, także chyba mu się trafiło całkiem spoko, no bo nie dość, że kurs, to jeszcze impreza i to kurs w dwie strony płatny, więc spoko.
ចាក់ តាំងយូរ អ៊ំមកចង់កើតកើតតែទៅទៅអូយ
Mhm. To ja już wiem, że czeka nas wyprawa do miasta.
ចា
Po więcej piwa, to jest pewne, że trzeba będzie się rozładować i po prostu pojechać po więcej.
អត់មាន ញើមាន ភ្លើង សោះ ហើយមានខ្ទេច អស់ទៅមកយក ក្តៅទីមក
No.
ហើយហើយខ្ញុំបខំភ្លើងមកក្តៅខ្ញុំចាក់ បវែទេម៉ែ
I taka masa naleśnikowa. Nie wiem, czy to jest na mąka, na mące ryżowej, na czymś takim.
ហើយយកមកមួយមកវិសា Before I can do a good job, but now long time I forgot.
Tak to wygląda.
តែទៅទៅណានៅ No.
Widzisz, jak pani mama poprawi, to nie ma, nie? Czyli to trochę mięsa z kokosem, trochę tych kiełków takich. Zawijamy. No coś nie wyszło. Pierwszy zawsze jest zepsuty, nie martw się. Powiedzmy, że prawie się udało.
I do not good job. My mom do very good.
No, to prawda. Ja to muszę jakieś takie różne patenty po farmerskie podpatrzeć. Może coś ciekawego gdzieś się znajdzie a propos zwierząt. Bo tu widzę bardzo mądrze jest tak, że zamknięte są te małe kaczki. I tu chyba obok są też małe kury. Także jest święty spokój, to się nie gubi. I nic tego nie zaatakuje z zewnątrz, także bardzo rozsądny pomysł. Jest trochę wcześniej, trochę mnie to przeraża, ponieważ mamy godzinę pewnie około 12. Punkt 12 południa, tu się jakaś impreza wioskowa zaczyna. Co prawda od obiadu, ale znając życie, to prawdopodobnie tu będzie dzisiaj bardzo wesoło wieczorem. Potrzebujemy Dżun, z tego względu, że te bariery puszczane, jak chodzi o relacje międzyludzkie, tutaj są inne niż u nas, bo u nas jest tak, że te pierwsze kroki się wykonuje szybko, a potem jest taka ściana, ściana prywatności, natomiast u Khmerów jest takie bardzo, bardzo zachowawcze podejście.
Wiesz, oni nie znają języka, wiesz, wstydzą się. No ja nieraz byłem w khmerskich imprezach, to zawsze tak jest, wiesz. Przyjdzie, wiesz, tam szef, no, to normalne.
Aha.
To miejsce.
Czyli co, trzeba poczekać na facetów, dać im alkohol i...
Poczekasz na facetów, wiesz, bo dzieciaki to, wiesz, będą latały później dookoła, jak oni siądą, wiesz, sit down.
No tak, hierarchia, hierarchia.
Tak.
No, nasz tuk-tukarz też dopiero teraz siada, kiedy myśmy wstępnie zjedli, także...
No. No widzisz, też trzeba mu zaproponować, on sam nie podejdzie, wiesz.
No tak. A to ja mu dam browara. Z racji tego, że jest jeszcze przed pierwszą, to już szykujemy się do spania. Tutaj ja wjechałem motorem. Teraz musimy tylko dzieci ominąć. I te inne rzeczy tutaj na chacie. Koguty, kurki. I nasza miejscówka na wieczór jest tutaj, w dole khmerskiej chaty. Dostęp do wody jest w innym miejscu, tam się będziemy pewnie gdzieś ogarniać. Jest Adam. O, jeszcze już poszedł spać. Adam lekko przerażony tymi realiami. Nie przywykły. Ja już się tutaj adoptuję, czyli przygotowałem sobie stół jako miejsce pracy. Mam też w razie czego motor jako miejsce pracy, też jest spoko. Dam sobie z tym w zupełności radę. Ja będę spał tu, tutaj Adam jak widać, tutaj Krzysztof. No, ten stół przesnie też będzie dobrym meblem do wykorzystania. No i cóż.
Chodź do hotelu.
Jakiego hotelu?
Do jakiegokolwiek, kurwa, nie będę tu spał.
Co ty, Adam?
Nie, nie, nie.
Zaraz przyniosę coś fajnego.
Ja z tą ręką i jeszcze te komary.
Nie ma komarów. Stary, u mnie w Ratanakiri nie ma komarów. Nie ma komarów.
Tu są, tu nie jestem kwartyry. Tam jest jezioro obok.
Gdzie?
No tu zaraz za drzewami jest jezioro.
Who's looking for you? Go to the city.
Okay.
Okay? Super.
Okay,
A to jakaś kuchnia? Uuu, khmerska kuchnia. June, could you tell me something about this place? It's kitchen or what?
yeah, kitchen. For
Ah, this is this what we buy, yeah?
yeah, curry.
Okay.
Curry.
Curry.
Curry food.
Ile tu mają tych kogutów, czyli tutaj jeden zapieje pierwszy o czwartej. To się zaczyna koncert do siódmej. Ja już wiem, czym się to je. Już bardzo dobrze wiem, czym się to je. No nic no. Ale na szczęście tutaj na prowincji się idzie spać wcześniej razem z kurami i wstaje razem z kurami. Czego Adam jeszcze nie wie. No ale po drodze do jakiegoś miasteczka najbliższego mamy jeszcze uprawę mango, June. Gdzieś tutaj. Ona chce się pochwalić i pokazać, jak tam jej rośnie. To jesteśmy, to jest tutaj. Happy?
Yeah, happy I see mango. It's growing very good now. 3 years now. So happy.
Dobra. June, we have to go to the city because Adam want to drink something.
Hmm? Hmm?
He's got problem with staying in your mom house. Szukam koszulki, bo została mi tylko jedna. Jedna zostawiłem Mondulkiri u chłopaków. I problem jest tego typu, że Jak Khmerzy, jak tylko mogą, próbują mi cokolwiek sprzedać. No i ja się z nimi męczę psychicznie, bo ja po prostu nie akceptuję takiej formy handlowania, więc po prostu odchodzę, mówię dziękuję, to nie to.
លោកគ្រូសា500 មក
14 kilometrów, żeby znaleźć jakiś monopol normalny i się okazuje, że nie ma. Więc Adam będzie, no, zasmucony, co też grozi ryzykiem, że będzie chciał uciec do jakiegoś hotelu, który najbliższy jest 50 kilometrów stąd. A szkoda, bo tak naprawdę tylko podpicie go czymś jest nadzieją na to, że zostanie z nami na wieczór. Dojechaliśmy, znaleźliśmy takiego glebożuta. Mam nadzieję, że uda się nakłonić Adama, żeby tego spróbował i że trochę go to powstrzyma, żeby nie uciekał nam do żadnego hotelu.
បីដូពី ត្រូវអី បី ដូបានអី មក500
To jest jakiś Chińczyk chyba. Jest Khmer?
អីមាន សូដានេះអី
Nie.
អឺ
No nieważne, to jest wrestler, który ma 20 koni i 700 ml. No, miejmy nadzieję, że 884, czyli to jest kambodżańskie. Hey, it's Cambodian.
អឺ
Khmer. A, beka. We will try it. To się zdziwi. Nie było niczego w promieniu 14 km, ale specjalnie dla ciebie udało się w jednym sklepie w tym promieniu znaleźć alkohol cięższy.
Oh, from madam and
A czemu specjalnie dla mnie?
No bo ty masz problem, żeby tutaj siedzieć, bo najwidoczniej coś ci przeszkadza tutaj spać.
soda from madam.
Komary, mówię, ja jak tu nie będę spał, ja gdzieś do hotelu się przenoszę.
No właśnie dlatego mówię, chcieliśmy ci pomóc, żeby tutaj zostać.
Nie, nie, ja nie mogę nawet teraz tak za mocno, bo z tą ręką.
I dorwałem <laughs> tylko coś takiego.
Nie, no co to jest? Chłopie, ja tego nie napiję, co ty?
<laughs> Ale patrz w ogóle, kto to tutaj wie.
A w życiu nie.
Masz Ministry of Industry and Energy.
A to ma 20 V.
<laughs> Czyli Adam będzie spał w hotelu. Co z tuktukarzem jeszcze nie wiadomo, co z Krzysztofem nie wiadomo, ale to się okaże. John, I need some glass. I need glass for me and Krzysztof.
Huh?
Glass, two pieces, glass.
Glass? Okay.
No to będziemy testowali. No. Ja to nie mam problemu z takimi rzeczami. Z jednej prostej przyczyny. Ja mam dopiero 30 lat, także ja jeszcze jestem zdrowy. Mnie jeszcze takie specyfiki jakoś tam bardzo nie szkodzą, ale wiadomo, że z wiekiem to człowiek będzie bardziej ostrożny.
Zobaczymy, co to za zajrzenie.
Należy powiedzieć ahoj, ahoj przygodo.
Jak przeżyjemy, to dobrze.
To widzisz, czyli jesteś jeszcze całkiem młody duchem w porównaniu do Adama. <laughs> Nazywa się Wrestler i mamy tutaj produkt of Ministry of Industry and Energy.
To w Kambodży.
<laughs> Także słuchaj.
Odpadki spod produkcji oleju napędowego.
Albo energii elektrycznej.
Tak hojnie.
<laughs> Zobaczymy.
To są odpadki z produktu nafty i acetonu.
Tak.
Ej, fajny taki owocowy ten zapaszek.
No, owocowy.
Daj powąchać. Uj, uj, kalandryna. Jak takie, jak Keleris kiedyś w Polsce
No.
Ale to właśnie o to chodzi, że
był. To jest Keleris, to jest tanie takie nalewka tak jak była, nie? Tak jak już wina.
Bardzo łagodne, no. Jak wino.
ci z wioski na górze to się tego napiją na pewno.
No to pewnie.
W Ratanakiri. Ja tymczasem doprowadziłem się do porządku. Cóż, z nas trzech na pewno zostaje tu sam. Czy Krzysztof jeszcze nie wiadomo, Adam to już na pewno będzie uciekał do jakiegoś hotelu, mimo że ma tam no, z 5 dych, ale to już jego sprawa. Cóż, zobaczymy, co się dalej dzieje na naszym podwórku, a ja może pokażę, jak wygląda łazienka, bo to w sumie jest coś, co jest interesujące. Tak. Thank you so much, Dżun. Dobra. I łazienka tak skonstruowana, że oczywiście te płytki są delikatnie skośne, spadają i spadają tam w stronę toalety, gdzie jest też odpływ. Tu jest oczywiście zbiornik na wodę. No a tu mamy Dżun, która pierze mi właśnie spodnie. Powiedziała, żebym zostawił, że ona mi to zrobi sama. Także no, ja tam się będę... Co ja tam się będę upierał? Thank you, Dżun. A tymczasem młoda zajmuje się obracaniem kury. W sumie tych kur jest teraz 8, tak? 8.
7 było ponoć. Tam jedna się gotuje jako normalnie, nie?
Mhm. Dobra, teraz proces czyszczenia kibla, bo tu mamy za dużo much, ale w ogóle jakie było ciekawe takie właśnie niezrozumienie, bo ja mówię, dobra, to musimy wyczyścić stół, żeby muchy nie siadały. A co zrobiła Dżun? A Dżun poszła po taką paloną chemię na muchy. Taki dymek, żeby muchy nie latały. Ale czaisz, jaka to jest różnica?
Ty.
Ja jej mówię, musimy wyczyścić stół, a ta zaczęła rozpakowywać tą taką chemię, żeby wiesz, żeby się ją paliło i żeby te muchy nie latały.
No. Nie, nie.
Trzeba trochę wody dolać.
A dzisiaj?
Mamy mały zwrot akcji. Nie wiem, z czego ten zwrot akcji wynika, czy coś, nie wiem, weszło może w krew, ale Adam zostaje dzielnie.
A mówię, że ja wjeżdżam, tak? Nie, ja chciałem gdzieś jakiegoś hostelu, iść hostelu, czegokolwiek, żebym nie spał na hamaku, nie? Szczególnie z tą ręką, ja jestem ciężki, to opada, komary mnie gryzą.
Czyli co, masz podłogę?
No jak tu mam podłogę, mam materac, mam moskitierę, no to już okej, to już tu mogę spać, ja nawet chcę
No to nie, to jest fajnie. Nie, to jest ja
Przeżyjemy.
tu zostać, nie?
Nawet żmije jest straszne.
Nie, nawet żmija jest straszna, ja chcę tu zostać, tylko po pierwsze mówię, z tą ręką nie mogę spać na takim gównie. Poza tym ja ogólnie w moim wieku nie mogę spać na takim gównie. Po trzecie, ja nie jestem plecakowcem, żeby spać na czymś takim. Po czwarte, są tu hotele, to bym sobie wziął jakiś hotel, o ile są i o ile by mnie przyjęli. Po piąte, wszyscy wracamy jutro, no to już wracajmy. Po szóste, jutro będzie fajny content do nagrywania, więc go nagrajmy. Po siódme, jest niebezpiecznie w nocy wracać tuk-tukiem i tak, nie?
O, bardzo niebezpieczne.
Krzychu?
Krzychu sam mówi, bez świateł i
Bez świateł jeżdżę
Czyli zostaje.
tak dalej. Zostaje.
Jeszcze zobaczcie, jak to jest na wiosce z kogutami. Tak, pierwszy chuj się obudzi, to potem będą wszystkie za nim. I tak od 4 do 7.
No ale jak się obudzę, to od razu wyjdę stąd. Ja tylko uważam, że trzeba wypić odpowiednią ilość alkoholu przed snem.
No. Dlatego kupiłem to, co dało się kupić i dostać, czyli wrestlera 20-konnego, proszę pana. I tyle. Patrz, w ogóle on jest ostrzyżony jak ten detektyw Rutkowski, tylko trochę krócej. Też mam taki garnek na głowie. No ale jednak standardy khmerskie zostały zachowane, czyli goście tutaj, czyli my tutaj.
Nie założyła sobie moją czapkę.
Biali i koleżanki, które się kręcą wokół białych i reszta Khmerów tam, no.
I reszta świata?
Czyli po staremu. To samo jest u Marcina, nie?
Tak.
Ile tam lat z nimi jest w procesie z tymi Khmerami, to jednak nawet jak siądą do stołu wszyscy razem, to pół godziny, a potem oni sobie tego mniejszego siedzą i no, w swoim towarzystwie.
Co to?
No, myjemy psa. Hop. I tak, moi drodzy, myciem John Hoła, który przeżył, a nie jak myślą niektórzy widzowie Adama, został zjedzony. Kończymy ten dzień przygód w Kambodży.